Nexe, zobaczcie, zainwestowałem w nowy mikrofon. I moi drodzy, dzisiejszym tematem niesamowitej dyskusji na kanale też Nexe, która będzie trwała pewnie z 2 minuty, jest moje pokazanie twarzy i moja twarz. I to, że dostaję po 5 DM-ów dziennie z twarzą tego gościa i że do mnie ludzie piszą, ale Nexe fajnie wygląda, że Nexe ma swoją, wiem swoją twarz, Nexe ma swoją twarz, Nexe myślałem, że starszy jesteś, a ty serio masz 12 lat. Moi drodzy, o co chodzi, bo może ktoś z was nie wiedzieć. Generalnie to pokażę wam od początku. Kiedy wejdziecie sobie na mojego Instagrama, specjalnie to wstawiłem na Instastory, żeby o tym nie zapomnieć. Moi drodzy, pokazuje się coś takiego. No i tutaj jest typowy przykład DM-a. Fajnie wyglądasz jak coś, to nie jestem taki, że się jaram jak małe dziecko, tylko komplementuję cię. I teraz historia z tym gościem. Pozdrawiam osobę, która jest na tym zdjęciu, bo niestety nie wiem, kim ona jest. Aczkolwiek historia. Możemy wrócić do Minecrafta. Historia. Kiedyś miałem mema na kanale, którym jak sobie wejdziecie na filmy z Fortnite'a gdzieś tak z 7, 8 sezonu, to tam jest taki mem, że jeżeli nie zostawicie łapki w górę pod tym filmem, to goły Paczol wam wejdzie do szafy. No i kręciliśmy z Paczolem tego mema, było śmiesznie i w ogóle. No ja byłem na grupie Paczola, która nazywała się Armia Paczola. Paczol miał wtedy taką grupę. No i było chyba jakieś PGA, jakiś IM czy coś takiego. No i zobaczyłem, że jakiś dzieciak wstawił zdjęcie z Paczolem po prostu, wiecie, z Paczolem jako no wiecie, pozdro Paczol, coś takiego, wstawił post na tą grupę. No i stwierdziłem, że hehe, śmiesznie będzie, jak wezmę to zdjęcie, przerobię w gimpie, że wiecie, że dodam Paczolowi gołą klatę. Niestety nie mam tego zdjęcia zapisanego, musicie go sobie poszukać, albo ktoś wam na czacie, w komentarzach pewnie wyśle to zdjęcie, bo ono jest na mojej społeczności dalej generalnie. No i przerobiłem zdjęcie Paczola, że jest nagi, tak wiecie, w pańcie, dodałem po prostu jeden kolor, jakieś włosy na klacie. No i po prostu zdjęcie tego dzieciaka zakryłem swoją emotką. No i wiecie, generalnie to ten post był publiczny, w sensie ten na tej grupie Armii Paczola. No i po prostu ktoś zobaczył to zdjęcie, co nie? Nawet chyba gościu wstawił, wydaje mi się, post, że był u Nexe społeczności, coś takiego. I jeżeli osoba, która jest tą twarzą, w sensie ten gość to ogląda, to pozdrawiam. Napisz do mnie na maila, to nie wiem, to się zgadamy. No i generalnie dalsza część historii jest taka, że generalnie w internecie jest bardzo dużo ludzi, tak zwanych hien, które żerują na wyświetlenia. I mean, wiecie, jest myślę z jakieś 10 filmików pod tytułem Prawdziwa twarz Nexe, nie clickbait. Nexe pokazał twarz, nie clickbait. I wiecie, i te filmy mają po ileś tam tysięcy wyświetleń. I jeszcze są jakieś fanpage moje, i gdzie debile tak samo uploadują moją twarz i znaczy tą twarz tego gościa i mówią, to jest Nexe, prawdziwa twarz Nexe. A więc, moi drodzy, generalnie to kończąc tego mema, bo już zaczyna mnie to denerwować, jak dostaję to zdjęcie chyba, nie wiem, po raz 200 na DM-ach na Instagramie. Swoją drogą zapraszam na Instagrama, super Instagram, dużo się dzieje, posty praktycznie codziennie.
To po prostu chciałem powiedzieć, że nie, to nie jestem ja. To jest po prostu jakiś losowy dzieciak z grupy Paczola i nie wiem, jak się nazywa niestety, w sensie może on wam powie czy coś. To tyle. Dziękuję. I ten film będzie się nazywał Prawdziwa twarz Nexe, nie clickbait, tylko dlatego, żeby, nie wiem, jak najwięcej ludzi w to weszło i przestało rozpowszechniać to gówno, bo to już nawet zabawne nie jest. Jeżeli chcecie moją twarz, zostawcie tutaj 500 000 lajków. Pozdrawiam.